Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Uszy Duszy. Tradycyjnie zacznę od spotkań słuchaczy Uszy Duszy ze sobą i ze mną. Mamy w planie jeszcze jedno, pierwszego października w Warszawie. Myślę, że będzie to duże wydarzenie i spodziewam się, że będę tam miał wielu gości na tym spotkaniu. Zapraszam Was serdecznie. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany tym spotkaniem pierwszego października, to jest niedziela w Warszawie, napisz do mnie bardzo proszę maila na adres webinar małpka efekt setnej małpy kropka p l. Ten adres oczywiście pod tym materiałem. A teraz przechodząc do istoty rzeczy, chcę powiedzieć, że nie wiem, co jest istotą rzeczy. Zdałem sobie ostatnio sprawę z tego, że jeżeli dostrzegę swoją rzeczywistość jako dzieło w stu procentach autorskie, to znaczy uznam, że wszystko, co mnie otacza, jest dziełem mojej własnej kreacji, to, no właśnie, ale zanim powiem, co to, to doprecyzuję to dzieło własnej kreacji. To się tyczy oczywiście wszystkiego z wyjątkiem relacji z innymi istotami. Z wyjątkiem moich relacji z ludźmi i z wyjątkiem moich relacji ze zwierzętami, co do natury jeszcze nie wiem. Natomiast jeśli chodzi o ludzi i o zwierzęta, to ta sytuacja jest o tyle odmienna, że nie chcąc ingerować w niczyją wolną wolę, a nawet gdybym chciał, to i tak tak naprawdę nie potrafię tego zrobić, więc nie chcąc ingerować w niczyją wolną wolę, ten fragment rzeczywistości wyłączam z tej sfery swojej kreacji. To znaczy dopuszczam, że mogę wykreować przestrzeń, która zaprosi pewne osoby do mnie, albo też wyprosi pewne osoby z mojego otoczenia. Natomiast to jest koniec, jeśli chodzi o moje interakcje z innymi istotami. Dalej tutaj kreować już nie mogę. Natomiast jeśli wyłączyć ten przypadek pod tytułem interakcja z innym człowiekiem, z innym zwierzęciem i tak naprawdę podejrzewam, że z innym źdźbłem trawy także, to cała reszta jest dziełem mojej kreacji. Wydarzenia, doświadczenia, spotkania, no bo właśnie kogoś zapraszam albo kogoś wypraszam. To, co się dzieje z tak zwaną materią wokół mnie, czy coś się psuje, czy coś się naprawia, czy dostaję coś w prezencie, czy coś tracę, to wszystko jest dziełem mojej kreacji, to wszystko jest odbiciem, jest lustrem, odbiciem tego, co ja sobie wyprojektowałem. No i teraz wracam do tego zdania, które wypowiedziałem na początku. Jeżeli już ujrzysz całą przestrzeń wokół siebie właśnie jako coś, co jest w stu procentach twojego własnego autorstwa, to wówczas staje się jasne, iż jedyne, co może cię powstrzymać przed realizacją twoich marzeń, jeżeli oczywiście robisz to w sposób koherentny, co zaraz rozwinę, więc jedyne, co cię jest w stanie powstrzymać, to zwątpienie. Tak, tylko i wyłącznie zwątpienie może być przeszkodą, która uniemożliwia ci osiągnięcie tego, co chcesz. No i oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że jak mówię o marzeniach i osiągnięciu tego, co chcesz, to natychmiast część z moich słuchaczy powie, no zaraz, zaraz, przecież ty ostatnio mówisz o tym, że okazja, mówiłeś jakiś czas temu, żeby nie marzyć, więc gdzie tutaj spójność? Nie ma tutaj spójności. Jedno nie wyklucza drugiego i być może na tym ta spójność się zasadza. Bo niezależnie od tego, czy idziesz taką drogą, którą poszła część moich znajomych, czyli totalnego poddania się wobec woli tak zwanego źródła, czyli wszystkiego, czy też wybierasz drogę, która mnie jest bliższa, świadomych wyborów, świadomego doświadczania, sięgania po pewne rzeczy po to, żeby zobaczyć, jak to jest, jak ich dotknę. Wszystko jedno. I w jednym, i w drugim przypadku możesz być stuprocentowym autorem tego, co otrzymujesz, bo jeśli nawet idziesz drogą poddania się wobec źródła, to źródło ci podtyka różne okazje i sposobności i od ciebie zależy, czy po nie sięgniesz, czy też po nie nie sięgniesz. Mało tego, prawdopodobnie twój udział jest i w tym, jakie okazje i sposobności źródło ci podtyka. A w tym drugim wariancie, który mnie jest bliższy, wtedy kiedy doświadczam, szukam, eksperymentuję, pozwalam sobie czegoś chcieć, no cóż, o zgrozo, pozwalam sobie pomarzyć, no, to wtedy już w stu procentach tylko i wyłącznie zwątpienie może być przeszkodą. No i to jest ciekawa perspektywa, jeżeli się temu przyjrzysz z bliska, bo oczywiście mówimy o takiej przestrzeni, w której panujemy z grubsza nad umysłem, bo bez panowania nad umysłem nie mamy żadnej możliwości tak naprawdę stwórczej. To znaczy stwarzamy bałagan, mówiąc krótko. Bo panowanie nad umysłem pozwala nam osiągnąć koherencję pomiędzy dwoma projektorami, które w sobie mamy, bo ja uważam, że mamy dwa projektory. Jest projektor umysłu i jest projektor serca. W tych opcjach fabrycznych, które otrzymujemy po narodzinach tutaj, one są kompletnie rozsynchronizowane. I co innego projektuje umysł z, z umysłu i co innego projektuje umysł serca. I ta rozbieżność, to, że te obrazy się na siebie nie nakładają, powoduje ten harmider i ten bałagan, który mamy w życiu. Powoduje to zamieszanie, że raz nam coś pięknego się przydarza, a raz nam coś brzydkiego się przydarza. W momencie, w którym odzyskujemy panowanie nad umysłem, no to jest ten moment, kiedy jesteśmy w stanie dokonać koherencji. I kiedy ten obraz, ta projekcja z umysłu jest zgodna z tą projekcją z serca, choć ta projekcja z serca jest projekcją obrazu, intencji, impulsów, wyobrażeń i pełnej abstrakcji, a ta projekcja z umysłu jest siatką, która się na to nakłada i przeobraża to w to, co my postrzegamy jako materię i rzeczywistość.
Więc oczywiście mówimy o takim etapie, w którym mamy taką zdolność koherencji i to w tym momencie to zwątpienie może być przeszkodą, a to zwątpienie tak naprawdę jest ostatnim, ostatnim bastionem obrony umysłu przed tym, by mój pasażer, moja boska cząstka, ja jako piksel, bym nad nim zapanował. Ostatnim bastionem umysłu, który się przed tym broni, jest właśnie zwątpienie. Niektórzy z was wiedzą, że przez pewien czas byłem blisko związany z Kooperatywą Światła i jednym z ciekawszych narzędzi, które tam mi się objawiło do tego, jak sobie radzić ze zwątpieniem, to są świadectwa cudów. Tam tych świadectw cudów mieliśmy dosyć dużo, bo tam sporo osób doświadczało tych cudów i się tym chciało dzielić z innymi osobami. Doświadczanie cudów nie jest żadnym ewenementem. Jestem przekonany, że znakomita większość z was doświadczała czegoś takiego, co tak naprawdę chciałaby nazwać cudem. Oczywiście umysł to zagadywał, umysł mówił, że ci się przywidziało, umysł mówił, że to niesamowity przypadek, umysł ma mnóstwo pięknych opowieści, których celem jest osiągnięcie wszystkiego, bylebyś tylko słowa cud nie używał. Ale jesteś w stanie to słowo cud przyłożyć do mnóstwa okoliczności, które się w twoim życiu przydarzyły, jak popatrzysz wstecz. I to jest tylko kwestia nomenklatury, że umysł mówił cudowny przypadek, wspaniałe zdarzenie, niesłychany zbieg okoliczności, ale prezent od losu, a ty możesz to wszystko nazywać cudem. Więc niewątpliwie świadectwa cudów są no takim bardzo konkretnym narzędziem, które sobie ze zwątpieniem radzi. Ale to zwątpienie w ogóle ma taką naturę, bym powiedział, trochę głębszą, bo ono przecież tak naprawdę powstaje na kanwie braku. Bo jeżeli ja wątpię, że coś mi się może przydarzyć, to znaczy, że ja wątpię w to, mało tego, ja stwierdzam, iż brakuje mi pewnych kompetencji, umiejętności, zasług może, czegoś, co doprowadziłoby z punktu widzenia mojego umysłu do tego, że ja bym dostał to, co chciałbym dostać, więc jak, jeśli mam taką obawę, że ja tego nie dostanę, że moje marzenie się nie spełni, a to jest właśnie owo, owo zwątpienie, to u podstaw owego zwątpienia leży oczywiście brak. Brak, o którym mój niegdyś tajemniczy mentor Bashar zwykł mówić, no wyście wymyślili coś takiego jak brak na tej planecie i mało tego, operujecie tym pojęciem w bardzo konkretny i wymagający sposób. A przecież brak to jest coś, czego nie ma. Jak może być coś, czego nie ma? Pytał się Bashar. Jak możecie się szachować brakiem czegokolwiek, skoro brak jest stwierdzeniem, że czegoś nie ma? Jeśli czegoś nie ma, to tego nie ma. To w jaki sposób wy waszymi umysłami się tak mocno zawieszacie na tym, że czegoś wam brakuje? Jak pierwszy raz to usłyszałem, to mnie to zafascynowało, bo w rzeczy samej, no brak jest, <laughs> brak jest stwierdzeniem faktu, że czegoś nie ma i ten fakt, że czegoś nie ma, potrafi podciąć nogi każdemu z nas w życiu. Czyż nie jest to kompletnie absurdalne?
Tak więc zwątpienie. Zwątpienie jest jedyną przeszkodą, która ewentualnie powstrzymuje nas przed zerwaniem tego owocu z drzewa i uważaj, nie, nie wiedzy, z drzewa życia. Bo wiecie, że są dwa drzewa. I to drzewo wiedzy, <laughs> tak ładnie mi się powiedziało, nie wiedzy, bo drzewo wiedzy jest jednocześnie drzewem niewiedzy i na tym cały dowcip polega, iż to jest ta dualistyczna konstrukcja. Więc tak, tu nie chodzi o drzewo niewiedzy, tu chodzi o drzewo życia, ono też rodzi owoce. I to, co nas powstrzymuje przed zerwaniem tego owocu, czasami jest właśnie zwątpienie, czy aby sięgnę, czy aby zasłużyłem, czy aby on już jest dojrzały, czy aby będzie mi smakował, czy aby mi wolno. Czy aby może powinienem usiąść, odwrócić się w drugą stronę i położyć się na hamaczku i tym podobne, i tym podobne, i tym podobne. Więc tak, właściwie to chciałem się z wami podzielić tylko i wyłącznie tą konstatacją, iż tylko i wyłącznie zwątpienie może być przeszkodą w osiągnięciu tego, o czym marzysz. A jeśli nie marzysz, lecz poddajesz się woli wszystkiego, to nadal tylko zwątpienie może być przeszkodą. I jeśli sobie poradzisz z tym zwątpieniem, a jak powiedziałem, to jest ostatni bastion obrony umysłu przed tym, by uklękł przed pasażerem, przed boską cząstką i powiedział: dobrze, jestem twoim narzędziem. To teraz wykorzystaj mnie w najpiękniejszy sposób, jaki potrafisz i ufam, iż zrobisz to w najpiękniejszy sposób, jaki jest to możliwe. No i tak, to taka krótka forma tym razem. Krótka forma, bo nie ukrywam, że ostatnie dwa tygodnie były tygodniami ogromnego zamieszania w moim życiu. Może dlatego, że wrzesień jest miesiącem moich urodzin. Zwykłem tak myśleć, że we wrześniu zawsze się jakaś poważna zadyma w moim życiu wydarza. Ostatnio doszedłem do tego, że zadyma jest tylko i wyłącznie nieudolną formą radzenia sobie z jakimś przesileniem, kryzysem i transformacją. I to wcale nie musi być zadyma. Można to zrobić w sposób piękny i pokojowy, a można to zrobić w postaci jakiejś zadymy oczywiście. I tak czuję, że tak, że to wszystko wzbiera dookoła. Podejrzewam, że nie tylko dookoła mnie. Kiedyś Charles Eisenstein, taki fajny filozof, który pisał już na początku lat dwutysięcznych o kryzysie, który nadchodzi, i tak ładnie pisał po roku dwa tysiące ósmym, w tym okienku między rokiem dwa tysiące ósmym, czyli pomiędzy tym momentem, w którym do ludzkości dotarło, że istnieje coś takiego jak kryzys na skalę globalną, a pomiędzy rokiem dwa tysiące dwunastym.
który był wiadomością dla nielicznych tak naprawdę, iż jest to moment transformacji świadomości. Więc on w tym okienku pisał pasjonujące felietony i w którymś z nich napisał coś takiego, gdzie była zawarta taka myśl, że prawdziwe kryzysy nigdy nie występują w liczbie pojedynczej i że to zawsze jest zbieg kryzysów. I to, co się działo na przestrzeni powyżej roku dwa tysiące ósmego do dnia dzisiejszego, to widać, jaki to jest ogromny zbieg kryzysów, które jeden się zaplątuje w drugi. I oczywiście możemy mówić, że to jest przestrzeń kilkunastu lat. Z punktu widzenia wieczności to jest tak naprawdę mgnienie oka. To jest moment zbiegu bardzo wielu kryzysów. Podobnie też występuje to w naszym życiu. Ja w swoim to obserwuję w tej chwili w całej rozciągłości, choć już jestem delikatny z nazywaniem tego kryzysami, raczej nazywam to przełomami i transformacją. Jeżeli nazywam to kryzysami, no to oczywiście cała konsekwencja i cały sztafaż, który za tym idzie, zadyma, problem, wyzwanie i tak dalej, i tak dalej. Więc fajniej jest to nazwać transformacją. I to jest wielopoziomowa transformacja, to co nas w tej chwili dotyczy. No właśnie, gdzieś tam na ostatnim piętrze, na poddaszu tej transformacji może się pojawić zwątpienie. No i cóż, mogę życzyć wszystkim nam, byśmy zwątpili w to zwątpienie, bo to niewątpliwie pozwoli nam wyjść z tego poddasza kominem do góry. Dzięki, to właściwie wszystko w tej dzisiejszej krótkiej formie. Jestem w przededniu naszego spotkania w Łodzi z Mietkiem Bielakiem i z Johnem Veto i jestem mocno podekscytowany i ciekaw jestem, jak to wyjdzie, choć wiem, że wyjdzie wspaniale. Przypominam Wam o tym, że pierwszego października w niedzielę zapraszam Was na spotkanie ze sobą w Warszawie. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, napisz maila na adres webinar małpka efekt setnej małpy kropka p l. No i chcę Wam ogromnie podziękować za obecność, za piękne komentarze, za fajne maile, które od Was dostaję, za to, że jesteście, że jesteście tacy cierpliwi i wytrwali, mało tego, że idziecie gdzieś tam równoległą drogą do mojej i dzielicie się swoimi spostrzeżeniami, że jakoś tam wszyscy razem rezonujemy, bo nie wiem, czy żeście zauważyli, chociażby po komentarzach. A ja nie wyrzucam żadnych komentarzy od wielu, wielu miesięcy, więc to, co piszecie w komentarzach, to jest całogłos tego środowiska ludzi, które zagląda na mój kanał i ogląda Uszy Duszy. Jesteśmy bardzo zgodni i koherentni w widzeniu rzeczy. I to jest bardzo piękne i niesamowite i za to Wam ogromnie dziękuję. Chcę też się ukłonić do swoich mecenasów i patronów. Bardzo jestem wdzięczny tym, którzy byli. Bardzo jestem wdzięczny tym, którzy są i bardzo serdecznie zapraszam, gdyby ktoś z Was miał ochotę do tego grona dołączyć. Jeżeli tak, to napisz do mnie proszę maila, mail w innych sprawach niż nasze warszawskie spotkanie pierwszego października także znajdziesz pod moim materiałem. Ściskam Was serdecznie, no i do zobaczenia. Myślę, że następnym razem będę Wam mógł opowiedzieć, jak było w Łodzi.